Chciałbym, żebyśmy teraz porozmawiali o panach. Ich start dwunastego sierpnia. Henryk Szost, Marcin Chabowski. Henryk Szost zdaje się, że jest wielką nadzieją nie tylko Polaków, ale i Europejczyków na, na to, żeby zająć miejsce w czołówce. Ja nie mówię o podium, bo też nie, nie narzucajmy tej presji z góry. Konkurencja jest ol-, olbrzymia. Myślisz, że, że to jest biegacz światowej klasy?
Heniu jest na pewno osobą bardzo ambitną i on zawsze walczy do samego końca. No, jest aktualnym rekordzistą Polski. Jego wynik jest proporcjonalnie najlepszy z naszej, z tej naszej trójki maratończyków. No i on na pewno ma potencjalnie największe szanse uzyskać jak najwy-, najwyższe miejsce. Myślę, że, że może sprawić bardzo miłą niespodziankę.
Mhm. Mówiłaś o strategii biegu. Mówiłaś, że nie biegnie się na czas, że nie masz pacemakerów, którzy pociągną za sobą tego, który chce wyśrubować swój najlepszy wynik. Jaką należy wybrać strategię? Teraz pomówmy o panach trochę, by, by być w czołówce, by, by zapewnić sobie miejsce gdzieś wysoko.
Tutaj może być sytuacja taka, która będzie sprzyjać właśnie naszym zawodnikom, zawodnikom, ponieważ na takich prestiżowych maratonach są pacemakerzy i z tych pacemakerów głównie korzystają właśnie zawodnicy czarnoskórzy, którzy tak naprawdę biją rekordy świata na dzień dzisiejszy. Teraz być może to oni właśnie będą tymi pacemakerami dla naszych zawodników, więc może to być właśnie sytuacja bardzo dogodna.
Powiedz, wyobrażasz sobie za lat pięć, dziesięć, może dalej kogoś, kto jest w stanie dystans maratoński przebiec e, poniżej dwóch godzin?
Myślę, że to już tak nieubłaganie się zbliża, ale ciężko jest wskazać osobę, bo ciągle następuje ta rotacja zawodników, ale fajnie by było, jakby szło to wszystko do przodu.
A czy to nie jest złamanie takich, no, barier człowieczeństwa, powiem, no bo pokonać taki dystans w takim czasie to, to, to jest rzecz po prostu niemożliwa. To trzeba wyśrubować swój organizm, trzeba wyciągnąć z niego aż tak wiele, że momentami mu się szkodzi, prawda?
No, ale od tego są właśnie te bariery, żeby je łamać. I tak na przykład było w przypadku, kiedy obecna rekordzistka świata Paula Radcliffe pobiegła wynik taki, do którego w tej chwili nie mogą się zawodniczki zbliżyć.
Właśnie, to jest zawodniczka, która też z przełajów się wzięła, ona też tam biegała na tych dystansach. Jaki jest, jaka jest najlepsza specyfika maratończyka? Skąd się powinien wywodzić? Co powinien robić na początku? Bo wiadomo, że maraton jest w jakiś sposób zwieńczeniem jego lekkoatletycznej drogi, prawda?
To już jest, tylko zależy tak naprawdę od, od tego, od, od indywidualności zawodnika. Jedni są bardziej predysponowani do biegów przełajowych, inni do biegów długich, także chyba nie ma jakiejś specjalnej recepty.
Dobrze, będzie medal, jeśli chodzi o Polaków. Wierzysz w to na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie, na dystansie maratońskim?
Czy będzie medal, nie wiem, ale na pewno będę mocno trzymać kciuki i, i liczę na bardzo miłą niespodziankę.